Dzień dobry. Witam, witam wszystkich serdecznie. Wtorkowy poranek, 13 maja 2025. No dobrze, połączmy się z naszym głosem duszy. Wdech, wydech 3 razy i słowa po tym wypowiedziane. Zaczynamy. Mam nadzieję, że komuś to pomaga. Daj znać, że byłeś, że byłaś poprzez serduszko w komentarzu. W imię miłości, w zgodzie z moją boską wolą, przyzywam moją duszę, aby połączyła się z moim ciałem w 100%. Jesteśmy po pełni, ale nie tak do końca, bo jeszcze dzisiaj ta energia będzie odczuwalna. A więc zobaczmy, co ma nam przewodnik duchowy do powiedzenia na ten dzień. Mam nadzieję, że wczoraj sobie zrobiliście taki fajny dzień refleksji. A dziś zobaczmy 13 maja. Co tutaj nasza dusza ma usłyszeć? Co chce przekazać właściwie? Co ona chce nam przekazać? Wtorek. O proszę. Już dziś jest lepiej. Mamy tutaj boskich pomocników dzisiejszego dnia. Jaka energia będzie towarzyszyła nam? Wtorek, 13 maj 2025. Myślę, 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 myślę i nie wiem, czy wymyślę. <laughs> Dzisiaj bardzo myślowo. Co prawda Merkury jest w byku, więc te myśli powinny być spokojne, ale jakieś mamy tutaj zagwozdki myślowe. I coś na miłość. 13 maj 2025.
Dziewiątka. 9, 9. Dziewiątka denarów. Zobaczmy, co mamy w tle. A dwójka buław. Nie wiem, co zrobić. Mam dwie sprawy do załatwienia. Dwójka buław i nie wiem, którą drogą. A więc czas tutaj wybrać się, zastanowić, ale jakoś tak nie możecie się do końca zdecydować. Ok, lecimy po numer 15. Co tutaj ta dusza? Piękna karta. Piękna karta, która mówi o tym, że twoi boscy pomocnicy chcą przybyć. Przybyć do ciebie, przynoszą ci dobre wieści, że niezależnie od tego, nad czym pracujesz, dziś odniesiesz sukces. Zła wiadomość to cóż? Właściwie to nie ma żadnej złej wiadomości, jest tylko rzeczywistość, która w twoim przypadku sugeruje, żebyś w pełni cieszył się swoim sukcesem jedynie wtedy, gdy zdasz sobie sprawę z faktu, że nie tylko dzięki sobie znalazłeś się w miejscu, w którym jesteś. Nie znaczy to, że musisz umniejszać własną chwałę albo być fałszywie skromny, jeśli chodzi o swe osiągnięcia. W żadnym razie. Zasługujesz na to, by dziś właśnie błyszczeć, więc błyszcz. Tutaj jest ci przypomniane po prostu, byś był wdzięczny i doceniał udział tych, którzy pomogli ci dotrzeć do punktu, w którym jesteś. Do tego grona należą też duchowni i duchowni pomocnicy, przewodnicy. I na koniec sukces pociąga za sobą ryzyko, że sam będziesz stał w świetle Jupiterów. Na pewno słyszałeś stwierdzenie: na szczycie jesteś samotny. Na szczycie jesteś samotny. Nie musi wcale jednak tak być, jeśli będziesz pamiętał, jak się tam znalazłeś. Przesłanie twoich boskich pomocników na dziś: podziel się światłem Jupiterów. Dzień pełen triumfu, przywództwa, sukcesu, osiągnięć. A więc dziś może wam się wiele, wiele rzeczy udać. Ale też nie skupiajcie się, bo tu bardzo dużo myślenia jest. Nie?
Jak ja sobie poradzę, co ja mam zrobić, a może mi nie wyjdzie, a może jestem za słaba, za słaby, nie dość wartościowy, mam tu problem, nie wiem, jak z tego problemu wybrnąć i tak dalej. Mars w Bliźniętach, a Mars to bliźnięta myślę, Mars działanie i poprzez te myśli powodujemy, że nie możemy działać. A? Właśnie, no. Bo ten umysł paraliżuje nasze ciało. Bo ten umysł nie daje nam lekkości tej duszy. Chcesz dziś coś uzyskać. Chcesz dzisiaj dokonać wspaniałych rzeczy. Cokolwiek to jest, to może być malutkie, ale jakże fascynujące. Więc nie nastawiaj się od razu, że ci nie wyjdzie, że nie dasz rady, że już masz dość, że nie potrafisz. To jest złe myślenie, to jest niska energia. Ale dziewiątka mieczy mówi również o tym, że mamy nadmiar myśli, a czasem z tych nadmiaru myśli wyłania się jedna czysta myśl, która jest rozwiązaniem dzisiejszego dnia. A więc skup się pozytywnie, rozbłyśnie, tu rozbłyśnie coś. No, jeśli chodzi o miłość, to mamy też dziewiątkę. Dziewiątkę monet, która mówi, słuchajcie, w takim normalnym tarocie, o tym, że tutaj są singielki, które dbają o siebie, które doceniają siebie, które single, singielki, tak? Chcą sobie tutaj zrobić fajny dzień i tak dalej. Natomiast w tej talii mamy tutaj przedstawioną parę. To może być zazdrość, że jesteście w relacji. To może być myślenie o tym, że ktoś się z kimś spotyka. Może kogoś spotykacie, może kogoś widzicie, nie wiem, może na Facebooku czy gdziekolwiek. Dowiadujecie się, że ta osoba ma jakieś tam romanse z kimś innym. Druga sprawa to może być taka, że możecie poznać kogoś, bo to zależy, w jakiej wy jesteście tutaj sytuacji. Czy jesteście tą osobą, która widzi, czy jesteście tą osobą, gdzie was ktoś widzi, gdzie idziecie z kimś razem, gdzie poznajecie tutaj kogoś, spotykacie się. Dobry dzień na spotkania, ale nie dobry dzień na zazdrość, tak? Na szpiegowanie, na stalkowanie, na jakieś tam przyglądanie się. Nie, to nie jest dobry dzień. Nie jest dobry dzień. Może dlatego tu masz zmartwienie, bo coś ci się wydaje, że Mój mężczyzna albo moja kobieta gdzieś tu z kimś coś, no, gdzieś na boku coś tam ma kontakt. Tak czy tak, słuchajcie, dobry dzień na spotkania, dobry dzień na to, żeby poznać kogoś. Jeżeli jesteście w relacji, to zwróćcie uwagę, jakie myśli wam przychodzą dzisiejszego dnia. Czym się tak zamartwiacie? No? Najpierw sprawdźcie, a potem oskarżajcie, no? Tą drugą osobę. Tak czy tak, idziemy po zwycięstwo, będziemy tutaj triumfować, chcemy coś osiągnąć, więc tutaj boscy pomocnicy przychodzą z pomocą, by tak się stało. Nie ma co się martwić. Zawsze jest jakieś wyjście, jakaś jasna myśl, która rozwiązuje ten problem. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam, buziaki. Do jutra, pa pa.